Takiego mam demona urody i seksu i obserwuję u siebie taki proces, że na przykład przed pandemią to chodziłam na siłownię, miałam trenera i właśnie to odżywianie też się regulowało samo, no bo po prostu trzeba było jeść, a jak już też się płaciło za to wszystko, no to yy, zwracało się uwagę na to, żeby jeść regularnie. No i po prostu yy, to przynosiło efekty w takiej postaci, że pewna atrakcyjność yy, zaczęła się wypracowywać, no i ten seks był. Yy, no ale właśnie to jest taki demon yy, wpadania w ten rytm, który jest właściwie też podany i zaprojektowany i za który trzeba zapłacić. No a teraz po prostu jest inflacja i mnie nie stać na takie procesy rozbudowane. I czuję się bardziej autentyczna, no ale schudłam. No i mam problem teraz. A może to jest właśnie tylko taki demon, że to jest w mojej głowie, że wtedy y, to ciało było bardziej atrakcyjne, bo właśnie wtedy było się zafiksowanym na tym, że musi być y, ta siłownia i to wszystko. No i to jest taki właśnie